Oto opowieść o tym, jak powinien wyglądać upadek mięśniowy. A co to jest ten upadek mięśniowy? Ano, upadek mięśniowy to jest ten moment, kiedy nie jesteśmy już w stanie wykonać następnego powtórzenia. I właśnie tak powinniśmy trenować, bo wtedy seria będzie efektywna. A z reguły, szczególnie laski, trenują zbyt lekko. A jeżeli chcecie mieć efekty, to warto sprawdzić, ile powtórzeń możesz zrobić. Kiedy sztanga czy hantle, ogólnie ruch, zaczną zwalniać, znaczy to, że zbliżasz się do upadku mięśniowego. A kiedy nie będziesz w stanie wykonać kolejnego powtórzenia, to znaczy, że właśnie jesteś w tym stanie upadku mięśniowego. I dokładnie tak, jak widzisz na załączonym obrazku, nie jestem już w stanie wykonać kolejnego powtórzenia, a te ostatnie dwa zrobiłam ledwo, ledwo co. I najlepiej trenować właśnie tak, aby zostało Ci jeszcze jedno, maksymalnie dwa powtórzenia w zapasie. Wtedy możesz mieć pewność, że seria będzie efektywna, a Ty nie robisz tak zwanej śmieciowej objętości, która nie przynosi żadnych korzyści Twoim mięśniom. Więc pamiętaj, trenuj ciężko.